Ponieważ koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oznacza koniec reżimu Baszara El Assada w Syrii, można zadać pytanie, jakie jest stanowisko Turcji wobec tych wydarzeń. Dlatego w tym filmie zapraszamy do odkrycia złożonych relacji między Turcją a Syrią, a także do zrozumienia wpływów Turcji w regionie i stawek, jakie ma w Syrii. Czy jesteś gotowy poszerzyć swoją wiedzę z nowym filmem na kanale aTech? Jeśli tak, no to zaczynajmy! Syria i Turcja dzielą dziewięćsetkilometrową granicę, ale oba kraje od dawna doświadczają napięć z wielu powodów. Po pierwsze, istnieje kwestia Sandżaku Aleksandryjskiego, regionu zaanektowanego przez Turcję w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, do którego Syria zawsze rościła sobie prawa. Istnieją również tureckie projekty na rzekach Tygrys i Eufrat, w szczególności tama Ataturka, które wzbudziły obawy Syrii o dostęp do wody. Podczas zimnej wojny Turcja była związana z Zachodem i członkiem NATO, podczas gdy Syria była blisko Związku Radzieckiego. Ta ideologiczna rozbieżność wzmocniła nieufność między tymi dwoma krajami. Do napięć doszło jednak w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, gdy Syria wsparła P K K, Partię Pracujących Kurdystanu, zbrojną grupę kurdyjską prowadzącą wojnę z państwem tureckim. Głównym punktem spornym między Turcją a Kurdami jest cel kurdyjskiej niepodległości, który Turcja odrzuca. Ankara postrzega Kurdów jako zagrożenie dla swojej integralności terytorialnej i bezpieczeństwa narodowego. W związku z tym kraj ten postrzegał stanowisko Syrii jako bezpośrednie zagrożenie. Zwłaszcza że Turcja oskarżyła Damaszek o ukrywanie lidera P K K Abdullaha Öcalana. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pod turecką presją Syria wydaliła go, co stanowiło punkt zwrotny w ich stosunkach. Oznaczało to punkt zwrotny w stosunkach między dwoma krajami, które weszły w okres poprawy, który umożliwił im wzmocnienie stosunków handlowych. Jednak to zbliżenie pozostało kruche, oparte bardziej na interesach gospodarczych niż na prawdziwym zaufaniu politycznym. Jednak w dwa tysiące jedenastym roku wojna w Syrii spowodowała poważny rozdźwięk między oboma krajami. Turcja opowiedziała się po stronie Baszara al-Assada, wspierając Wolną Armię Syryjską i inne grupy przeciwne syryjskiemu reżimowi. Ponadto kraj ten przeprowadził kilka operacji wojskowych w północnej Syrii, oficjalnie w celu zwalczania terrorystów Daesh, ale także w celu zapobieżenia utworzeniu autonomicznego państwa kurdyjskiego w pobliżu jego granicy. Rzeczywiście, od dwa tysiące szesnastego roku Turcja rozpoczęła kilka inwazji na siły kurdyjskie w północnej Syrii, które umożliwiły jej kontrolowanie obszarów wzdłuż granicy. Celem jest powstrzymanie zbrojnych ruchów kurdyjskich, w tym ludowych jednostek ochrony Y P G, sojuszników Zachodu w walce z dżihadystami z państwa islamskiego. Turcja uważa Y P G za przedłużenie P K K, która jest klasyfikowana jako organizacja terrorystyczna przez Ankarę, Stany Zjednoczone i Unię Europejską.
Turcja kontroluje zatem niektóre regiony północnej Syrii, co jest postrzegane przez Damaszek jako nielegalna okupacja. Jednak turecki prezydent Recep Tayyip Erdogan, który wspiera rebeliantów od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zwraca się do Baszara al-Assada, określając go wcześniej mianem mordercy. Powiedział nawet, że jest gotów go zaprosić, ale Assad uzależnił spotkanie od wycofania sił tureckich z Syrii. Ankara miała nadzieję, że to pojednanie ułatwi powrót niektórych z trzech milionów syryjskich uchodźców, którzy wciąż przebywają na jej terytorium, a których obecność stała się główną kwestią polityczną. Do spotkania jednak nigdy nie doszło. W tym czasie Syria była z grubsza podzielona na trzy strefy. Pierwsza stanowiła dwie trzecie terytorium i była kontrolowana przez reżim Baszara al-Assada, wspierany przez Rosję i Iran. Syryjskie siły demokratyczne zdominowane przez Kurdów zajmują około jednej czwartej Syrii na północnym wschodzie. Trzeci, mniejszy obszar na północy i północnym zachodzie, region Idlib, znajduje się w rękach różnych grup, w większości wspieranych przez Turcję, w tym Hayat Tahrir al-Sham, alias H T S. W dniu dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Aleppo różne grupy rebeliantów, w tym H T S, przejęły kontrolę nad prawie połową miasta. Ofensywa ta została uzasadniona przez rebeliantów jako odpowiedź na intensywne bombardowania obszarów cywilnych przez reżim. Wzbudziło to również napięcia międzynarodowe, a Kreml wezwał Damaszek do szybkiego odzyskania kontroli, podczas gdy Iran ponownie wyraził swoje poparcie dla Baszara al-Assada. Jednak ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oznaczał koniec ery al-Assada. Następnie dowiadujemy się, że syryjski prezydent uciekł z Damaszku i schronił się w Moskwie, gdzie został powitany gwarancjami ochrony politycznej. W Syrii ludzie wyszli na ulicę, aby świętować upadek reżimu. Na arenie międzynarodowej prezydent U S A Joe Biden z zadowoleniem przyjął tę wiadomość jako historyczną szansę dla narodu syryjskiego na zbudowanie lepszej przyszłości, ale ostrzegł również, że jest to czas ryzyka i niepewności. W tym samym czasie Waszyngton przeprowadził ataki na ponad siedemdziesiąt pięć celów państwa islamskiego w Syrii, aby uniemożliwić grupie terrorystycznej wykorzystanie niestabilnej sytuacji. Izraelskie naloty były również słyszalne w Damaszku. W tym samym czasie siły izraelskie wkroczyły na wzgórza Golan, przejmując kontrolę nad strefą buforową z Syrią i wzgórzami Golan. Był to pierwszy taki przypadek od ponad aż pięćdziesięciu lat, czyli aż połowę wieku. Czy zatem ofensywa rebeliantów w Syrii jest darem niebios dla Turcji, a może wręcz przeciwnie? Jak sami słyszycie z powyższego opisu, sytuacja na Bliskim Wschodzie jest naprawdę bardzo zagmatwana.
Turcja pozostała ostrożna w obliczu ofensywy rebeliantów w Syrii, ale ma nadzieję na powrót części z trzech milionów syryjskich uchodźców na jej terytorium, a także możliwość usunięcia kurdyjskiego zagrożenia na swojej granicy. Rodzi to pytanie, czy Turcja odegrała rolę w ofensywie rebeliantów. W wywiadzie dla belgijskiej gazety siedem sur siedem Omer Oziklik, pracownik naukowy Atlantic Council w Ankarze, wyjaśnia, że Turcja ma złożone i trudne relacje z radykalną grupą islamistyczną Hayat Tahrir al-Sham alias H T S, która obaliła Baszara al-Assada. Wyjaśnia, że ofensywa została zaplanowana siedem tygodni wcześniej, ale Turcja uniemożliwiła rebeliantom posunięcie się naprzód. Co więcej, Rosja, czyli sojusznik Damaszku, mocno zbombardowała ich pozycję, aby uratować syryjski rząd. W rzeczywistości dopiero po niepowodzeniu prób normalizacji stosunków z Damaszkiem i poszukiwaniu politycznego rozwiązania poprzez proces dyplomatyczny w Astanie, Ankara dała zielone światło. Proces astański to zestaw wielostronnych negocjacji mających na celu znalezienie politycznego rozwiązania konfliktu w Syrii. Został zainicjowany w dwa tysiące siedemnastym roku przez Rosję, Iran i Turcję, które jak widać są trzema kluczowymi graczami w konflikcie syryjskim. Głównym celem procesu jest stworzenie stref zawieszenia broni i ułatwienie rozmów między syryjskim rządem a grupami opozycyjnymi. Jakie są zatem relacje Turcji z grupą H T S? Hayat Tahrir al-Sham to radykalna grupa islamistyczna działająca w Syrii. Założona w dwa tysiące siedemnastym roku, powstała z połączenia kilku grup rebeliantów, w tym frontu Fatah al-Sham, Harakat Nour al-Din al-Zenki i innych frakcji. Kierowany przez Abu Mohameda al-Julaniego przed ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, H T S kontroluje większość prowincji Idlib i ustanawia cywilną administrację zwaną Syryjskim Rządem Ocalenia. Jest znana ze swojej sunnickiej, islamistycznej i salafickiej ideologii, a jej głównym celem jest obalenie reżimu Baszara al-Assada i ustanowienie w Syrii państwa islamskiego opartego na prawie szariatu. Grupa starała się następnie zdystansować od swoich wcześniejszych powiązań z Al-Kaidą, aby poprawić swój wizerunek i zyskać szersze poparcie. Jednak nadal jest klasyfikowana jako organizacja terrorystyczna przez kilka krajów, w tym Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię. Turcja walczyła z ekspansją grupy H T S w swojej strefie bezpieczeństwa w północno-zachodniej Syrii. Ankara wywierała również presję na grupę, aby zerwała swoje powiązania z Al-Kaidą i nie atakowała mniejszości, zwłaszcza chrześcijan oraz druzów. Z jednej strony ta grupa pomogła w obaleniu reżimu, z drugiej, jak sami widzimy, nie są święci. Teraz powstaje pytanie, czy jest to mniejsze zło?
Tureckie wpływy w Syrii są zatem naznaczone serią interwencji wojskowych, współpracy i rywalizacji, które ukształtowały ewolucję syryjskiego konfliktu. Turcja, starając się zabezpieczyć swoje interesy i projektować swoją regionalną potęgę, odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu przyszłości Syrii. Wpływ ten ma głębokie implikacje nie tylko dla stabilności Syrii, ale także dla bezpieczeństwa i polityki w szerszym regionie. Dopiero okaże się, jakie będą konsekwencje końca ery Al-Assada. Do zobaczenia wkrótce na kanale aTech.